Test polega na stałym biegu przez dwanaście minut. Na podstawie przebytego przez ten czas dystansu możemy ocenić stan swojej kondycji.
To jest już trzecia akcja Akademickiego Związku Sportowego Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imienia Witelona w Legnicy i tym razem chcieliśmy, chcieliśmy tą akcją zainteresować też tych młodszych mieszkańców, czyli właśnie z gimnazjów, z liceów. No i jak widać się udało, bo tutaj akurat mieliśmy zespół Centrum Kształcenia Ustawodawczego przyszło do nas, pierwsze, drugie liceum i teraz akurat biegnie ekonom, czyli jednak to zainteresowanie szkół jest i myślę, że jeśli byśmy robili edycję październikową, to tych szkół na pewno byłoby więcej.
Legniczanie z ochotą wzięli udział w teście. Uważają, że tego typu inicjatywy są potrzebne i na co dzień starają się dbać o kondycję.
Uważam, że jest to fajny sposób, aby sprawdzić swoje umiejętności oraz własny, własną kondycję.
A na co dzień właśnie jakoś biegasz? Starasz się mimo wszystko utrzymywać tą kondycję?
Staram się. Staram się, zależy to od dnia, czy od pogody nie, nie ale czy, są, czy mam dużo zajęć, czy jednak mam trochę mniej, czy mogę się pobiegać.
Młodzież przyciąga starszych, no i sport, zdrowie. Poza tym no, przychodzę tu co jakiś czas, biegam. No nie, nie spodziewałem się dzisiaj, że coś takiego będzie.
Ponieważ jestem z turystyki i rekreacji, mamy zajęcia ruchowe, no i chciałam się przetestować. Nigdy jeszcze nie brałam udziału w teście Coopera, no i postanowiłam zmierzyć się z dwunastoma minutami, no i postanowiłam wziąć udział.
Bieganie stało się bardzo popularną formą spędzania czasu, a przy okazji można polepszyć stan swojej kondycji fizycznej. Następny test już w październiku. Wtedy będzie można po raz kolejny sprawdzić, czy z naszym ciałem jest wszystko w porządku.